W tym przeglądzie zjawisk niewyjaśnionych przedstawimy Wam dwa tematy tajemniczego świetlistego zjawiska, jakie nagrano nad Chinami. Będzie też o papieżu i zastanawiającym zdarzeniu w Watykanie. W dwa tysiące osiemnastym roku nad Chinami pojawiło się tajemnicze światło, powodując zamieszanie wśród mieszkańców. Świadkowie udostępnili zdjęcia i filmy tajemniczego niezidentyfikowanego obiektu latającego, które wydaje się rozświetlać nocne niebo jak pochodnia nad Pekinem, Shaanxi i Mongolią wewnętrzną około godziny osiemnastej czterdzieści pięć czasu lokalnego. I szybko chińskie sieci społecznościowe wypełniły się zagadkowymi filmami i obrazami tego tajemniczego zjawiska, a użytkownicy kłócili się o jego prawdziwe pochodzenie. Niektórzy opisywali to dwuminutowe zjawisko jako bardzo jasną białą błyskawicę w kształcie wielkiego ogona lub sztucznego światła, emanującą z chmur i przesuwającą się powoli po niebie.
Franciszek praktycznie od początku objęcia roli papieża spotyka się z wieloma kontrowersjami. Wiele osób twierdzi, że duchowny tylko udaje katolika, a w rzeczywistości chce zniszczyć Kościół katolicki, a nawet jest wyznawcą diabła. Jest oczywiście i druga grupa osób, która twierdzi, że Franciszek jest papieżem, który ma bardzo pozytywny wpływ na Kościół, jednak taki, który może być niewygodny i dlatego wiele osób wysoko postawionych w Watykanie może go nie lubić, a wręcz starać się nakłonić innych, by go nie słuchali. Jaka jest prawda? Tu każdy oczywiście powinien sam to ocenić. W każdym razie warto przyjrzeć się nagraniu, które pojawiło się na wielu kanałach YouTube i ukazuje, jak w czasie ceremonii obchodzenia Wielkanocy w dwa tysiące piętnastym roku jest mowa o Lucyferze, a konkretnie te słowa to: Lucyferze, twój ogień nadal jaśnieje. Lucyferze, kto jest prawdziwym słońcem, Chrystus jest twoim synem. Gwiazdo poranna, która powracasz z piekła i rozlewasz światło na całą ludzkość. Ty gwiazdo żyjąca i rządząca na wieki wieków.
Certe necessarium ade peccatum, quo Christi morte deletum est. Et nox illuminatio mea, supernis luminaribus misceatur. Flammas eius Lucifer matutinus inveniat eius Lucifer matutinus inveniat.
Polski podróżnik znalazł wejście do wnętrza Ziemi. Coś dziwnego tam żyje. Link do nagrania na ten temat w opisie. Takie słowa faktycznie są szokujące i mogą świadczyć, iż Franciszek i w ogóle cały Watykan czczą Lucyfera, bowiem biorą udział w ceremonii poświęconej właśnie Lucyferowi, czyli istocie, która w księdze Izajasza oznacza anioła upadłego, który został strącony do otchłani. Co ciekawe, sądząc po komentarzach pod filmami o Wielkanocy i Lucyferze, naprawdę ogromna ilość osób jest pewna, że jest to dowód, iż Franciszek czci diabła. Trzeba jednak pamiętać, że pieśń wielkanocna zwana jako Exultet, ukazana na nagraniu, przedstawiona jest w języku łacińskim, którym niewiele osób na świecie umie się posługiwać, a niestety cała ta teoria spiskowa o modlitwie wielkanocnej dla Lucyfera została tworzona na podstawie wyłapywania przypadkowego słowa, w tym przypadku Lucyfera. W rzeczywistości jednak słowo Lucyfer w tej pieśni wykorzystywane jest nie jako określenie dla upadłego anioła, ale jako światło, jako gwiazda poranna. I to właśnie o tym ma mówić modlitwa.
Gwiazda poranna to właśnie planeta Wenus, która jest najdłużej widoczna z Ziemi nad ranem przed wschodem słońca. Skąd jednak gwiazda poranna w pieśni wielkanocnej? Otóż gwiazda poranna zapowiada wschód słońca, niczym Jezus, który pewnego dnia wzejdzie nad ziemią, jak słońce, gdy znów tu powróci. Polski podróżnik znalazł wejście do wnętrza Ziemi. Coś dziwnego tam żyje. Link do nagrania na ten temat w opisie.